Ze względu na to, że już dostaję kociokwiku w tym domu i mimo to, że boli mnie łeb, to już wyszłam sobie przejść na grzyby. Jest ze mną moja słodka mała kruszynka, która mnie ciągnie, bo jest do mnie przywiązana. I ja chcę iść w inną stronę, ale ona ma inny plan. Tak sobie weszłam teraz i się rozglądam. Co my tu mamy? Mój wujek już nam przyniósł grzyby. Oczywiście on zbiera te stare i robaczywe. Takie ma hobby. A ja wolę te bez dodatku białka. No ale wujek już trochę ślepy, to wiecie, nie umie znaleźć takich normalnych. Woda z kałuży. Najpyszniej. Idealnie. No nie, mordko? Ogólnie to zauważyłam, że ktoś mi już tu łaził po tym mojej miejscóweczce. Szkoda trochę. Ale cóż, nie zabronię. Ogólnie nie lubię chodzić po takich lasach jak ten, ponieważ jest tu mnóstwo śmieci. A ja bardzo nie lubię śmieci. I czujeczka, przestaniesz ty mnie ciągnąć? Przestaniesz ciągnąć? Co ty to? Chodź, idziemy tutaj. Łobuz. Łobuz jest na smyczy przywiązany do mnie, bo jest łobuzem i nie bardzo lubi się słuchać. Więc ograniczone mam zaufanie do łobuza, więc w takim wypadku łobuz musi iść na smyczy. Ale już coś znalazłam fajnego i ciekawego, a mianowicie czerwone. Szkoda, że zeżarty przez ślimaki, ale bardzo ładny. A tu widzę jeszcze bardziej pokiereszowanego przez życie. Ale obkroję go może i zabiorę. Z pustymi rękami do domu nie wrócę.
Mam siatkę. Wiem, że to nie jest najlepszy wybór, ale trochę duże były te wiadra, które miałam do dyspozycji, więc już wolałam wziąć siatkę. Po prostu nie liczę na tak duże zbiory. Lubię te czerwone kozaki ze względu na to, że one rzadko są robaczywe. Taki słodziak. Patrz, co tu rośnie. Takie masz szukać. Wiesz? To ja? A tu znalazłam takiego dziwaka. Co to jest? Urwało się. To jest jakiś śmieć czy grzyb? Aż nie wiem sama. Przez największe chaszcze mnie prowadź, tak, czoja. Gdzie tam? Jest pełno grzybów. A, to jak ty szarpiesz. Jest pełno grzybów. Ale co z tego, że ja takich nie bardzo chcę jeść. Ja muchomorów nie zbieram. Wiem, że niektórzy zbierają. Tutaj jest ich pełno. Ale nie widzę, żeby się ktoś na nie kusił. Więc może zbyt smaczne nie są. Może uzbieram coś więcej niż 3 czerwone kozaki. Ogólnie u nas jest taki problem, że las, który tu jest w mojej okolicy najbliższej, kiedyś był 2 razy większy. A ludzi, którzy są chętni na grzyby, jest tyle samo, jak nie więcej, bo oczywiście więcej ludzi przyszło na emeryturę, ma więcej czasu i tak dalej, więc no Ludzi chętnych na grzyby jest dużo, a las jest połowę mniejszy przez to, że wycięli pod boisko. Połowę lasu, akurat w tej części, co ja chodziłam na maślaki. Pełno było maślaków. No. Za dziecka jak chodziłam z babcią, to <laughs> chodziłam na grzyby właśnie. No i mi było smutno, że wycinają ten las. Moja koleżanka się za to cieszyła, bo będzie nowe boisko. Więc czy było warto? No ja nie sądzę. Teraz gorzej mi się zbiera grzyby po prostu. Tak. Co jest jeszcze bardziej smutne, to to, że z okolic tutaj ludzie wywożą tyle śmieci. Jest naprawdę masakra. Tyle jest śmieci. Z reszty lasu, która została, to zrobili tak jakby tor pod krosy, więc no cały las jest zrobiony taki w ścieżki, gdzie można jeździć kładem lub krosem. A w krzakach, w których mogłyby rosnąć grzyby, są śmieci. Fantastycznie. Tu ludzie mają tyle szacunku do zmarłych u mnie w okolicy, że za cmentarz jest wysypisko. Za cmentarzem jest wysypisko. Także po co ludzi chować w tych trumnach, fundować te wielkie płyty, kiedy nie ma się w ogóle za grosz szacunku do krzaków, z których jedzenie się przynosi do domu. Ja jestem pewna, że ci, co wywożą tutaj te śmieci, to są ci sami ludzie, którzy w sezonie na grzyby przychodzą tutaj i zbierają mi grzyby. Nie pozdrawiam, nie pozdrawiam. Nie będę wam pokazywać tego smutnego widoku, bo ja nie przychodzę do lasu po to, żeby się jeszcze zdołować i wybieram sobie takie trasy, gdzie no nie widzę tego.
Bo są i stare fotele od aut, i materace, i no, to taki smutny element tego filmu. Tak. I jedzie pogotowie. Nie wiem, czy to <laughs> słyszycie, ale się zgrało. O, nie wierzę. Jadą chyba po mnie. Przejeżdżają obok. No. Więc tak. Ale muszę się wam przyznać, że ja sama na te wysypisko czasem zaglądam, bo może wam pokażę kiedyś moje znalezisko. Bo ludzie wyrzucają tam bardzo ciekawe rzeczy i można tam znaleźć na przykład kostkę, sobie powybierać, stare okna, które też się mogą przydać, meble. I właśnie czasem tam zaglądam, czy nie trafiło się coś ciekawego, co mogłabym uratować, wziąć, zabrać, bo oczywiście ja sama wszystkiego nie posprzątam, ale miałam kiedyś taki pomysł na butelki szklane i nie wiem, czy go zrealizuję, bo nie wiem, ale na pewno mogę spróbować kiedyś, bo właśnie chciałam chodzić tak po krzakach, zbierać szklane butelki i coś z nich robić. Tak. Więc jak nie jestem bardzo zdołowana, to tam zajrzę, ponieważ mnie bardzo dobija taki widok i jakbym poszła tam w kiepskim humorze, to by było bardzo źle. O wow! Jaka ciekawa roślinka. Ciekawe, co to jest. Ładne to. Bardzo. I właśnie dlatego ja osobiście chciałabym, chodź to ja, chciałabym u siebie na podwórku zagospodarować taki kawałek przestrzeni, gdzie posadzę sobie jałowca, Może z 5 sosenek, 2 brzózki, jarzębinę. Będę miała taki swój mały kawałek lasu. Tak sobie wymyśliłam kiedyś. Żebym mogła wejść i tak odpocząć. Po prostu. Może kupić grzybnię, zagrzybić albo poprzynosić grzybów z dodatkowym białkiem i powysypywać, bo tak też ludzie robią. Ja w zeszłym roku próbowałam robić grzybnię, ale i ugrzybić sosenki mojej babci na placu swoim własnym wymyślonym sposobem. Ale później wypuścili stado kur i kury mi wszystko <laughs> przeorały, więc nie wiem, czy cokolwiek udało się tam zachować z tej grzybni, co wykombinowałam. Zobaczymy, no bo dopiero po 3 latach powinny być grzyby. Tak słyszałam na internetach. Ale zobaczymy. A więc oto moje dzisiejsze zdobycze. 3 rydze i 3 czerwone kozaki. Więc rudość jest ze mną i tak dalej. <laughs> Naprawdę, nie zauważyłam tego wcześniej, ale o! I to rude, i to rude, i ja też ruda. Wszyscy bądźmy rudzi. Tak. Zostawiam was z tym oto przysłowiem na dziś i żegnam. Trzymajcie się.